Plac Grunwaldzki. Bujwida. Kochanowskiego. Śniadeckich. Zacisze. Przystanek na żądanie. Kwidzyńska. Brucknera. Centrum Handlowe Korona. Zielna. Przystanek na żądanie. Psie Pole. Psie Pole. Rondo Lotników Polskich. Mulicka. Przystanek na żądanie. Gorlicka. Przystanek na żądanie. Szewczenki. Inflancka. Kowieńska. Przystanek na żądanie. Żmudzka. Żmudzka. Kiełczowska. Cmentarz. Linia 121. Kierunek Kiełczowska. Cmentarz. Plac Grunwaldzki. Bujwida. Kochanowskiego. Śniadeckich. Zacisze. Przystanek na żądanie. Kwidzyńska. Brucknera. Centrum Handlowe Korona. Zielna. Przystanek na żądanie. Psie Pole. Psie Pole. Rondo Lotników Polskich. Kiełczowska. LZN. Poleska. Kiełczowska. Żmudzka. Kowieńska. Przystanek na żądanie. Inflancka. Litewska. Koniec trasy. Proszę wysiąść z autobusu. Linia 131. Kierunek Litewska. Plac Grunwaldzki. Bujwida. Kochanowskiego. Śniadeckich. Zacisze. Przystanek na żądanie. Kwidzyńska. Brucknera. Centrum Handlowe Korona. Zielna. Przystanek na żądanie.
Psie Pole. Psie Pole. Rondo Lotników Polskich. Zakrzowska. Przystanek na żądanie. Kopańskiego. Przystanek na żądanie. Wallenroda. Królewska. Osiedle Sobieskiego. Koniec trasy. Proszę wysiąść z autobusu. Linia 141. Kierunek Osiedle Sobieskiego. Plac Grunwaldzki. Bujwida. Kochanowskiego. Śniadeckich. Zacisze. Przystanek na żądanie. Kwidzyńska. Brucknera. Centrum Handlowe Korona. Zielna. Przystanek na żądanie. Psie Pole. Psie Pole. Rondo Lotników Polskich. Zakrzowska. Przystanek na żądanie. Kopańskiego. Przystanek na żądanie. Wallenroda. Przedwiośnie. Stacja kolejowa. Azaliowa. Pawłowice. Starodębowa. Pawłowicka. Przebiśniegowa. Pawłowice Widawska. Koniec trasy. Proszę wysiąść z autobusu. Linia 151. Kierunek Pawłowice Widawska.